Wraz z nadejściem wiosny 21 marca w wielu miejscowościach lokalnej grupy działania Krainy Dinozaurów odbywa się topienie marzanny. Zwyczaj ten podtrzymują w głównej mierze szkoły i przedszkola. Dzieje się tak między innymi w Dańcu. Dzieci własnoręcznie tworzą kukłę, by później wrzucić ją do wody na znak rozkwitu przyrody i zakończenia zimy.
Topienie Marzanny organizujemy od tego momentu, kiedy przyszłam do szkoły w Dańcu, czyli 35 lat. Pielęgnujemy tradycje, które są przekazywane w tym środowisku z pokolenia na pokolenie. Przypominamy, jak kiedyś bawili się nasi praojcowie, jakich właśnie świąt dotyczyły niektóre tradycje i my staramy się, żeby te nasze dzieci kiedyś w przyszłości przekazały to też swoim dzieciom.
W Dańcu topienie marzanny odbywa się już od wielu lat. By zwyczaj przetrwał, podtrzymywany jest przez nauczycieli szkoły.
Trzeba na pewno umówić się z kimś, kto przyniesie ten główny stelaż, czyli ten krzyż na marzannę, a reszta to już wychodzi spontanicznie. Siano, jakieś resztki ubrań, jakieś kolorowe papiery i to wszystko działa spontanicznie. Te tradycje nie zaginęły, żeby można je było dalej z pokolenia na pokolenie przekazywać i żeby dzieci później, te, które nauczą się tego, zobaczą, przekazały swoim dzieciom.
W starosłowiańskim zwyczaju symbolem marzanny jest kukła, którą palono lub topiono. Wierzono, że obrzęd to ofiara mająca zapewnić przyszły urodzaj. Dziś to nie tylko tradycja, ale także dobra zabawa. Dzieci same projektują kukłę, przynoszą do szkoły materiały i zdobią najpiękniej jak potrafią.
Ubieraliśmy tą marzannę, wkładaliśmy <laughs> słomę, siano do niej.
Fajne jest zawsze, że można robić coś, co robili kiedyś nasi dziadkowie kilkanaście lat temu. No tak, zawsze można odpocząć od nauki, jest świetna zabawa.
W Dańcu topienie marzanny poprzedza barwny korowód przez całą miejscowość.
Ta tradycja tu jest zawsze zakorzeniona, dlatego że to już było takie oczywiste, że jak jest pierwszy dzień wiosny, trzeba pożegnać zimę, a więc musimy przygotować marzannę, która jest symbolem tej zimy, tego zła, które ma odejść, a właśnie ma zapoczątkować ten piękny czas. Pożegnanie marzanny ma zapoczątkować czas wiosny.
Topienie marzanny to wyjątkowy zwyczaj. Z pewnością przetrwa jeszcze wiele, wiele lat.